Iwona, poproszę Cię do nas. Nagrywamy rolkę o inwestycjach.
Inwestycjach? Ale czemu znowu mamy nagrywać tę rolkę?
My jako ośrodek bardzo się cieszymy z tych inwestycji.
A my jako gmina tym bardziej cieszymy się, że tak ogromna liczba gości odwiedza nie tylko ośrodek, ale przy tej okazji gminę Nowa Karczma. Nowe oświetlenie, nowe punkty do przyłącza elektrycznego, jak i do przyłącza wody. Czeka teren właściwie już tutaj e, na wystawców, ale z drugiej strony widzimy budynek i przyszłe sanitariaty. To pewnie jeszcze e, dłuższa droga, ale za chwilę już targi. Panie dyrektorze, zdąży pan z tą inwestycją?
No tak, y, wszystko dopięte na ostatni guzik i siódmego ósmego czerwca zapraszamy wszystkich na nasze najbliższe targi do Lubania, aby zobaczyć y, tę nową ins- infrastrukturę. Gwarantuję, że zdążymy.
Mówiliśmy o infrastrukturze związanej z placem targowym, ale też widzę, że tutaj budowa w ręku.
Nie tracimy czasu. W kwietniu podpisaliśmy umowę z wykonawcą, a już na początku maja robota w re. Rozbieramy górną kondygnację. Y, Obiekt będzie e, miał dwie kondygnacje. Bardzo przysłuży się też podniesieniem komfortu wystawców, bo będzie dysponował sanitariatami dla, dla odwiedzających, ale też dla wystawców.
Pogratulować i liczyć na szybkie zakończenie inwestycji.